Elo Makrelo, z tej strony Marcelo. Gramy z mamą, mama powróciła!
<laughs> Wielki powrót mamy.
I dzisiaj jest challenge. Nie mogę dotykać koloru zielonego. I pierwszy to jest, kręcimy kołem fortuny.
Uuu. Czekaj, a ja mogę?
Mama tyś...
A ja też mam grać?
Y, tak, ty też, ty też.
To będzie prześmieszne, bo ja tak dobrze nie gram jak ty. Czekaj, gdzie to jest?
Trzy żetony? Trzy żetony. Okej. Mamy trzy żetoniki.
Okej.
Dobrze. Teraz od razu zwierzęcym kołem, dawaj.
Okay. To, no to, to kręć, kręć. Ja... O nie, nie chcę aktualizacji.
Mama myśli, że trafię tego Piggles?
Dobra. Tak.
Postaramy się. Ja, dawaj tego Piggles.
Uuu, jeszcze, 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 jeszcze. O nie.
Osiem do tego typa.
Masz coś? Nie, dopiero pierwsze.
Spoko typ.
O, to to jakiś rekin.
To jest orka.
Aha, dobra, czekaj. SpongeBob.
To nowa aktualizacja.
Jakaś edycja SpongeBoba? Ja dawno w to nie grałam w ogóle.
Nigdy nie...
Dobra, no cóż. Zagra. Aha, nie, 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 nie.
Nie, serio.
Co muszę dołączyć do... <laughs> Nie! Jeszcze raz. Tu, du, du, du.
Zaczekamy chwilę na mamę.
Du, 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 du. Jeszcze raz muszę włączyć, żebyś mnie zaprosił, nie?
No tak, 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 tak.
Bo to o to chodzi, żebyś mnie za... Dobra, to ja nic nie robię, możesz mnie zaprosić.
Nie, sorki.
Proszę.
Standardowa gierka, nie mogę dotykać koloru zielonego. Ty też nie możesz.
Dołączyłam.
Zielonego nie możesz.
Nie, może nie rób mi takich trudności na wstępie, co?
Nie?
Ty jesteś już pro.
A jeżeli dotkniesz tego koloru, to muszę cię walnąć szpatułką.
Ja nie. <laughs> O nie. A w co my gramy w ogóle? W jako losowanie, czy wybrałeś jakąś?
Nie, standardową, byle jaką.
Okej, okej.
Na koronki.
Okay. Pewnie.
A ile ty już masz koronek?
Ale będą... Nie wiem, ze dwie.
<laughs> Ja to lubię.
<gasps> Crab's Landing.
To jest...
Dobra. To jest świetne, tylko to wszystko jest trudne.
Zielonego? O nie. Palma, palma, palma.
Boże, gdzie ja jestem? Tu jest.
Palma, palma. Jakby co, nikt się nie liczy. Albo jak coś to...
Eee, ty biegnę.
Jak coś to też skin się nie liczy, bo to by było y, niemożliwe, nie?
No nie! Jak?
Dawaj, dawaj Marcel, dawaj Marcel.
No dlaczego znowu na tym samym? Idę stąd, idę stąd.
O nie, o nie, o nie, nie.
Da, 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 da.
No nie, no nie. I co, i co?
Geronimo. Błagam, błagam.
Okej.
Łatwo.
Tak, i co teraz tam? O, o, dlaczego to znikło? Okej.
No bo to się zapada.
Dobra, no już wiem.
A dotknęłaś koloru?
Nie wiem, o co chodzi.
Czy tej palmy?
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Bo nie możesz dotykać zielonego koloru, nie?
O, o, o. Dobra, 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 ale to tak ty wymyśliłeś.
Zapada się, no.
A! Ty patrz tam na swoje, czy już jesteś? Przyszedłeś?
Nie, jeszcze jestem na tym.
No to patrz się. Ła! <laughs> Kurczę, muszę to przeczekać. Szybko, szybko, szybko. A to z tym zielonym to ty wymyśliłeś?
Tak. Uważaj!
No to weź mi nie utrudniaj.
Mama.
Patrz, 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 patrz. Tu, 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 tu jestem. No nie!
Nie dostaniesz się.
Przestań! No nie dostanę. Uuu, nie dostanę się. Bu! Bu!
No ty nie graj. <laughs>
Ty nie graj. Ej, może ja będę grała dzisiaj.
Nie dasz rady.
<laughs> Dlaczego ja mam znowu tutaj coś robić?
Do pierwszej rundy nie. Ale oglądaj mnie! A do...
Aha, no przecież teraz cię, u ciebie cię widzę.
O nie! No nie! <laughs> To jest najgorsze!
Co ty, to jest super. Dawaj.
Ale mi chodzi, że jak nie mogę dotykać koloru zielonego, to to jest najgorsze.
Ja wychodzę, poczekam na następną, będę ci kibicować. Odbieram. A, tam możesz.
A nie mogę, mama.
No to nie mo- <gasps> Jak? Jak ty to chcesz zrobić?
O nie!
Jak? O, o, szybko. Dobra, dobra, dobra.
Nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma.
Ty no już podłogę.
<laughs> Walnąłem go? O nie, uważaj.
O, o.
O nie!
No, no ale... Bo... A!
Niemożliwe!
Jest możliwe, dasz radę. Mm.
Dobra, robię emotkę karną.
Dobra. Sam sobie. A! O nie!
Robię emotkę karną.
No przestań!
Robię! Nie, no dobra, to już się nie liczyło, bo to...
Nie! To...
Dobra, nie dotknąłem.
Dobra. I teraz lasery.
Lasery są easy. Emo- <laughs>
To będzie, to będzie na shortsa świetne. Lasery są easy. Puch. <laughs> A jeszcze nikt nie przeszedł.
Ale mama, to jest najtrudniejsze.
Dawaj, dawaj, jeszcze nikt nie przeszedł.
To jest za trudne!
No jak sobie dałeś takie wyzwanie, nie wiedziałeś, że będziesz miał.
Na Abduction Avenue!
No. Uuu.
<laughs> Abduction! Ah!
Oni już przechodzą, już jeden, widzisz?
<laughs>
Już jeden przeszedł.
Nie, błagam. Nie, dobra.
Dawaj, o, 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 świetnie, świetnie, świetnie. Dobra, to karną emotkę sobie daj na mecie może już.
No nie. Dobra, już zrobiłem karną emotkę na szczęście.
Uuu!
Ale da się przejść!
Okej, to ja czekam, aż będzie kolejna gra z tobą. Dobrze, dobrze.
Mama, jak coś to...
Będzie koronka?
Mama, jak coś to... Live.
Hmm.
<laughs> Niestety nie mogę nagrywać live'ów, zablokowali mi.
Dobra, na chwilę.
Na Block Dashu? Easy. Finał najłatwiejszy na Block Dashu, mama.
Mhm, tak samo wiesz, z laserem easy.
Finał.
I co? Spaliłeś się przy pierwszym podejściu.
So easy.
Aha. <laughs>
No, mister Bombastic!
Ała.
Aha!
Ty bijesz ludzi. O Jezu, sam sobie zrobiłeś?
No bo przecież widziałaś, że ja dotknąłem zielonego koloru chyba.
Dlaczego?
Mama, no mama, jak dotknę laserów iks de.
No jak?
<laughs>
<laughs> Ale patrz, że wcale nie odpada.
Mama, o nie! Dobra, nie, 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 nie.
Mhm. No już, już, już. Przestań!
<laughs> Proszę!
Same zielone! O nie! No przestań!
<laughs> Wygrałem.
Jak?
No już, tam się zgubili.
Nie, jeszcze...
<laughs>
Piątka! Brawo! I to jeszcze przy tym rażeniu swym. Packę masz świetną. A to jest nie, to jest na muchy. Te, na motyle.
Nie, na te meduzy.
Jak? Jak? Latające meduzy?
No, ale tam nie widziałam. Przecież meduzy są w wodzie, nie?
No? Aha, bo ty jesteś co, jakimś karate nurkiem?
O, dobra, mama.
<laughs> Jest?
Zagraj.
Gramy?
Tak.
Mm. Ciekawe, jak długo mi teraz zejdzie.
Oj.
Jak przewidujesz?
Ale mama, mama, ty nie masz karnej emotki, więc ci będę musiał walnąć.
Nie, no przestań.
No dobra, ty nie ma...
<gasps> O rany, co to są w ogóle za paint splash?
O Boże, na końcu nie mogę wpaść do tej mazi.
Bo jest zielona.
<laughs> A no dobra, mama, na ludzi się nie liczy, ale pamiętaj, ty nie musisz tego challenge'u.
No. Okej, okej. Patrz, no patrz, gdzie ja wyleciałam.
No mnie też!
No jak? Już na takim pierwszym.
Rzadko mi się to zdarza. Uważaj, uważaj, uważaj.
Aaaa! Jak?
Nie, nie dotknij mazi, nie dotknij, nie dotknij.
Nie. O, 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 o. Stój, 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 stój.
Ktoś mnie podciął.
Nie.
Nie! To ładnie.
Marcel, może ja powinnam po prostu patrzeć, jak ty ładnie grasz. No sz...
<laughs> Mama, jak coś to... Mama... No!
A! Dobra.
O nie! Mazi!
Dobra.
Mam problem, problemus, problemus bambanerus.
Dobra. O nie, dobra. Ty już ktoś jest na mecie? Jak? A ja tak daleko?
Jak? Ja też zaraz będę.
Nie będziesz.
Błagam, błagam. Jest!
O Jezu, jeszcze tu.
Nie dotknąłem mazi!
Nie, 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 nie. Super.
Ty nie dotknąłem mazi na końcu!
Brawo. Ty patrz, jeszcze, jeszcze.
<laughs>
Zdążę, nie zdo... <laughs> Tak blisko.
No to mama, dobra, ty możesz mnie oglądać jak chcesz.
Dobra, no. Chyba tak.
No to wyjdź.
Chyba tak. Ja będę ci kibicować. Następnym razem podszkolę się.
No, podszkolisz się.
Ale próbowałam. Dobra, odbieram sobie jakieś koło. Coś tam, coś tam. O, to jest fajna plansza. Ja lubię ją. First light. Kręcisz moim?
Aha.
Mhm.
Może trafię ci wyjątkowego. Jestem najlepszy nawet.
Ty się tu się skup. Jak?
Aha, zapomniałem, że... Uważaj, Marcel.
Jak?
Nie.
O! Przytrzymałeś się. Dobre to było. E, klejnoty tylko mam.
Oczywiście emotka karna. No!
Przestań! No prze...
Nie mogę.
Już się skup.
Ale mama...
Olej, olej to zielo. Dobrze, jak? Jak?
<laughs> Dobra, i co z tego?
Jak to co z tego?
No nie! Dobra, uważaj, Marcel.
Ty jesteś ostatni, wiesz o tym?
Tak wiem.
No.
Już nie będę.
Uuu.
Ty tak nie umiesz.
No totalnie nawet nie wiedziałam, że tak można.
Ludzie to fejkują totalnie tą grę.
Ha.
No błagam cię, Marcel.
Uuu. Jeszcze raz.
Co?
Raz się wygrywa, raz nie. Dawaj, gramy.
Raz się dwa misje, raz się nie ma.
Dwa mis- dwie misje. Dobra, to teraz co? Ja będę kibicować po prostu.
Warsztat Stumble teraz.
I rób jakieś fajne rzeczy. Z czym można jakieś fajne robić? Yy...
O, na tym, na tej mapce.
Okej.
Jak ty zobaczysz tą mapkę, to ty się...
Yy, uraduję.
<laughs>
<laughs> Bardzo się ucieszę, jak zobaczę tą mapkę. Tak? O to ci chodziło?
Mapkę, a nie matkę.
Matkę.
<laughs>
<laughs> Jak ty zobaczysz matkę, a ja mapkę. A kim ty jesteś w ogóle? A to jest jakiś...
Ramen on się nazywa.
Ale fajnie.
Jak, jak mama, jak zobaczysz tą... Patrz, to jest ta mapka. Pokażę ci. To jest ta mapka.
Okej. I co? Co to jest?
Grałem już w to. Za trudna mapa, no.
Co to jest? I co? Co, tylko ty tu jesteś?
No.
Dlaczego?
Bo na warsztacie Stumble nie ma ludzi innych oprócz mnie.
To... Wow! To jak?
Wow.
To o co tu chodzi?
We live, we love, we life.
Czyli ty zawsze przejdziesz?
No jakby nie, bo ta...
A to jest na czas, czy co?
Tak. Mam na to ponoć trzy minuty.
A, trzydzieści cztery... Nie. Gdzie to jest napisane?
Nie ma, nigdzie nie ma napisane, ale taki youtuber ponoć mówił, że na te mapki się ma trzy minuty.
Mhm. No ale co tu się dzieje w ogóle? Okej, okej, okej. Jej! To przecież jest do przejścia w ogóle?
No oczywiście, że jest. W tym w takiej mapce jednej porobiłem tatę.
Daj troszkę wyżej widok, bo... O!
Kurczę, na tym można się mocno powybijać.
Nie widzimy dalej nic u ciebie, wiesz?
We live, we love, we life. Tu, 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 tu.
Pięknie śpiewasz.
Tu, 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 tu.
Aaaa! To jest woda! To nie, to nie.
To nie jest woda!
A co to jest?
A ja zapomniałem tego challenge'u, że nie mogę dotykać tego koloru X D.
A, powietrze zrobię. O, o! Uka.
No karna!
Jeszcze ci mało.
<laughs>
Ła! Dobrze, ominąłeś.
Okej.
Oj, o Jezus.
No nie! Teraz tu.
O, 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 teraz on cię wybije, poczekaj. No, dawaj! Tak.
E.
Ale tu jest gromki w pierdziel.
<laughs> Prawda?
Gdzie nie skoczysz tam.
<laughs> Ta mapka jest prawie nie do przejścia, ale przeszedłem ją.
No co tu, o co tu w ogóle, jak, gdzie to jest ten czas napisany? Po prostu się dostaje z każdej strony i czeka na to, aż...
I nigdzie! I jeżeli nie prze... I jeżeli czas się skończy, to po prostu piszę odpadasz.
Ale ty my nie wiemy, gdzie jest ten czas.
No nie, bo go nie pokazuję.
Hmm. Wow, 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 o co tu chodzi?
<laughs> Wiem!
O nie, ty chyba środkiem tu trzeba.
No nie!
Hmm.
Ludzie!
Wybija cię nie w to.
O!
O.
Poza mapką jestem. Siema.
Musisz wyskoczyć stąd po prostu, bez sensu.
Byłem poza mapką.
Tak.
Błagam, tam jest finish!
Dawaj, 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 dawaj. O, prawie jesteś już, prawie.
A! Prawie!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Finish!
Pięknie.
Finish!
Ała.
Finish!
Ała. Skacz.
Finish!
Leć. O, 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 teraz się kręci w tą stronę. To, to on cię wykopie w tamtą. Ścigaj się, ścigaj.
Finish? Finish?
Ścigaj się do mety sam ze sobą.
Finish, finish, finish!
Dobrze. Patrz, już prawie, już prawie.
Finish! <laughs>
Ała. Ała, może mnie to boleć? Ty, jesteś, jesteś. Nie.
Uff.
O! Hu! To było. I, i co teraz? Dostajesz coś?
Patrz, meduza, widzisz?
Dostałeś jakąś koronkę?
Nie, za to nie ma koronek.
No przecież... Serio? Tyle to wiem. Jak możesz ścigać? Jak gość od ramenu łapie meduzę do...
Wiesz, co to jest ramen w ogóle?
Wiem, co to jest ramen, a ty wiesz, co to jest ramen?
Nie. <laughs> Zgadnij, co to jest.
Aha. Ja nie muszę zgadywać, ja wiem, co to jest.
No to powiedz, co to jest.
To jest taka zupa japońska, takiej rosół. Tylko...
A to nie jest przypadkiem zupka chińska? Bo ja tego skina nazwałem zupką.
No nie do końca.
Dobra, ramen. Od, od teraz jesteś zupką chińską.
Dobra, fajny jest. <laughs> Jedziemy dalej. Gramy dalej.
No dobra. Warsztat Stumble.
Nie, coś innego.
Ta mapka jest fajna.
Normalną, normalną. Żebyś zagrał po prostu z innymi.
Ale ja lubię grać w tą map te mapki, bo ja chcę...
To jedno to i jeszcze jedno z kimś. Tak zrobimy.
Z tobą?
Eee.
A ile ty masz klejnotów?
Ojeju.
To jest ważne, mama.
Czy to jest tak bardzo ważne? sześćdziesiąt pięć.
Aha.
Nie tak strasznie słabo, ale no... Ja nie gram, wiesz.
Ja mam jeden.
Oha, bo ty wydałeś pewnie. Nie, zostaw.
No misję masz!
Nie wydawaj.
I tutaj.
Dobra, ty patrz się tutaj, a ja sobie swoje odbiorę.
I we love.
A to się za to dostaje klejnoty za misję.
We love. Nie.
A co?
Za misję się dostaje misję i można wygrać skina.
A że... Widzicie, widzicie widzowie? Dowiedzieliśmy się czegoś.
No mama, ale widzisz, że tam pisze misję i tam...
Co? Dlaczego ty spadasz?
No bo to chodzi w tej ma... W tej mapka gdzieś spada. Najgłupsza mapka świata.
Mhm. Powiedziałeś, że spoko. No to jak?
No uwielbiam tą mapkę, to jest jedna z moich ulubionych.
Aha, najgłupsza mapka świata jest jedną z twoich ulubionych.
No.
Hem, hem.
<laughs> No prawda.
To jest niepokojące.
Wiem.
Uuu. Zlagowałem mapę.
Jak? Co, o co tu chodzi? Okej.
Juuu.
Już widzę. I to dalej w dół? To tak ma być?
No. Grałem już w to. No nie, spadnij. <gasps> Chcę spaść.
A, okej, okej, okej.
O.
I jesteś tu, ale...
Tołe, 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 tołe.
Au, au, au.
I koci mi, a koci mi.
<laughs>
<laughs>
O! Jaki ślizg.
Ja tutaj tak porobiłem, tata, tata, gdzie jesteś?
I już, patrz, patrz, meta, meta!
A, a wiesz, jak ja go porobiłem?
No.
Tata, gdzie jesteś? A ja tego porobiłem, że z góry na metę i tata takie Aaaa!
O Jezu. Dobra, teraz już daj normalną, żeby ze wszystkimi. To ja jeszcze raz. Dawaj, zaproś mnie, proszę.
Wiem, chciałem.
Spróbujemy. Dajmy mi szansę.
Daj, dajmy ci szansę. Widzowie, pamię, pamię,
Ej, ej, ej. Coś ładnego powiedz, jak masz coś mówić o mamie, to tylko ładnie.
pamiętajmy, pamiętajmy o challenge'u.
Że... Aha. Moim, że jak biję w zielone.
Ty nie musisz, ty nie musisz.
No, no dobra.
Ja muszę. Kliknij.
Hmm.
Błąd. O.
Jestem?
No jesteś. <gasps>
W twojej grze, o to mi chodzi.
No!
Dobra, dobra.
Ale nie, nie jesteś mojej.
No jak?
No nie.
Jestem, jestem na pewno.
A na pewno nie. I nagle takie.
Dołączyłam przecież.
Ale no nie jesteś mojej. Patrz ile. Ja mam tyle graczy, a ty masz tyle graczy.
Nie, to jest to samo. To samo, tylko jakaś tam sekundka opóźnienia. No, zobaczysz. O.
W sumie prawda.
Pewnie. Przecież... O Boże.
Pivot push. Najbardziej łatwa mapa. Gdzie prawie nie ma zielonego.
No, to się okaże.
W sumie tu w ogóle nie ma zielonego.
Jak to oni już...
Jesteśmy niezgubieni.
Ej, jak ja to...
<laughs> Ja przeszedłem. A mama. We live. No, no kurde.
Patrz, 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 ja tu...
<laughs>
Ciu, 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 ciu.
No nie, te małe dziadki.
Pięknie! Ja mówię do siebie.
Jesteś pierwsza.
Co ty?
No.
Wątpię. Od ciebie?
We live. No! Już nie.
Jak nie?
<laughs> Zaraz nie będziesz.
Nie możesz mnie uderzyć!
<laughs>
A nie! O nie, Jezu, może to od początku.
Ja nie, ale ten typ tak. Błagam pierwszy. Będę trzeci. Albo jeszcze zaczekam. Albo nie.
Dobrze, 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 dobrze. Jest! I dlaczego już ich tak dużo?
Pa mama. Nie przejdziesz.
Myślisz? Nie mów mi tak. <gasps> Jestem, jestem. No nie! No nie!
<laughs> Mama, to po co ze mną grałaś?
<laughs>
<laughs>
Żebym ci dała wygrać? Jak to? Przecież to ja się podkładam specjalnie.
Ale ja i tak bym wygrał.
Wiadomo przecież, że...
Icy Heights, najłatwiejsza mapka prawie. A nagle takie odpadłeś!
No, wyjdź. No, dokładnie.
<laughs>
<gasps> Najłatwiejsze. Odpadłeś.
Czekaj, błagam technika. Technika Marcela, technika Marcela.
Weź nam pokaż trochę wyżej, bo tu nic nie widać, gdzie ty lecisz.
Wow, wow.
<laughs> Góry.
No dokładnie, brawura cię zgubiła znowu.
<laughs>
Popisu, popisuwy. No jak, no jak?
Głupia brawura.
Dawaj, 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 dawaj.
Panie brawuro, odbrawuruj mnie.
Dawaj, dawaj.
Pa, panie kuleczko, chyba o czymś zapomniałeś?
Nie gadaj tyle, jeny. Ty, ty, ty jesteś dobry.
O czym? Nie powiem.
Marcel, ty się skupiasz?
<laughs>
No jak? Jak?
Panie kuleczko, chyba o czymś zap...
Jak ci to tak przyszło łatwo? Jak?
No, mama, widzisz? Żadnej brawury nie mam. Bo powiedziałem, panie brawuro, odrodzi mnie.
Masz, ale jesteś dobry po prostu. Oglądasz, oglądasz, kliknij kolejnego. Uuu, odpadł.
We live.
Uuu.
Pa, ten nie odpadnie. Ostatni.
Yes.
Ostatni typie.
<laughs> Ostatni typie. I co jeszcze?
Dyta.
Ostatnia runda?
Tak, ostatni.
Dobra.
We live, we love, we are...
Ostatnia runda.
A!
To masaż. <laughs>
Mama, to nie jest już dzieciństwo.
To nie jest już dzieciństwo!
Dzieciństwo było rok temu.
Ty masz ciężkie życie teraz. Teraz już masz pracę, to już nie jest dzieciństwo. <laughs> O, pięknie pamiętam te czasy.
Wtedy byłem w pierwszej klasie. Gdzie wtedy się nie umiałem uczyć.
Dawaj, dawaj! Nie umiesz.
No ja! Jaka emotka karna! Ja chcę kogoś...
Ty, to jest w ogóle twoja ulubiona plansza, nie?
No nie.
Czy jak to?
Moja ulubiona to jest Block Dash Endless. Gdzie są fale.
Okej. Dasz radę, myślisz?
Boże.
O, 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 nie stresuj mnie.
<laughs> Proszę, to wygram, mama.
Myślisz?
No nie! Mam na to sposób.
Hop, kucaj, kucaj.
<laughs> Tu nie ma kucaka!
O, o. Ej, się przycisnął.
Cioflo. A patrz na to. Kosi Marina karta.
Odpadło dwa na siedem, to jeszcze.
No X D.
Ej, dlaczego ty, ty bez... No. Patrz na niego.
<laughs>
Czemu ty siebie w ogóle... Aha, bo w zielone.
Dlatego
Ty dalej o tym?
no. No.
Ej, jeszcze jeden.
Na tym odpadnie.
Patrz, jeszcze jeden.
Patypie.
Ej, już? Uhu! Piąteczka. Pięknie. Czyli co, koronka?
Easy, mam pięćdziesiąt siedem koronek.
I na tym kończymy odcineczek.
Mam pięćdziesiąt.
Powrót mamy. Całkiem spoko. Ja się jeszcze podciągnę. Ja się jeszcze podciągnę, widzowie, i pokażę wam, że to ja będę te koronki zbierać.
No. <laughs> Subskrybujcie mój kanał, dawajcie lajki.
Albo i nie.
Piszcie następne challenge na pięćset subów, bo już mamy, nie?
Tak, już mamy. Już mamy i jedziemy dalej.
No i pa mordeczki.
Pa!